Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Spore. No i w ostatnim odcinku podbijaliśmy miasto, miasta. To będziemy to kontynuować. Mam nadzieję, że w tym odcinku się uda nam wszystko zrobić do końca. Z tego co widzę, to jeszcze dwa miasta nam zostały, więc z tym na pewno się uda. Tutaj okampimy się, może zbudujemy coś. No, zbudujemy parę budynków. Będzie lepiej. Tutaj domek, tutaj to, tutaj domek. To szczęście i tu domek. No i powinno być elegancko, tak. Co więcej nie można postawić? No nie można. No to teraz wieżyczki. Inwestujemy w wieżyczki. Elegancko, w piękny, w taki sposób właśnie będziemy inwestować w tureciki. Gdzie to jeszcze mogę postawić? A tutaj. Może to byłoby chyba na tyle w tym mieście. Wychodzimy. Zobaczymy, jak idzie podbijanie kolejnych miast. No nie, może to też obudujemy miasto. Jest całkiem ładnie, ładnie wygląda. Jednak zobaczymy, co się tu dzieje. No i znowu ten dziwny dźwięk przez chwilę słyszałem. Naprawdę nie dam rady? Nie, ostatnie, tak? Ostatnie działko? Chyba ostatnie. Tak, to było ostatnie działko. No i prawdopodobnie was zanudzam teraz znowu. O, samolot przyleciał, zniszczyć go. Dokładnie w ten sposób. Kolejne samoloty przyleciały. Gościu kupi pojazd. Nie podbije chyba tego miasta. Mam takie dziwne wrażenie. Samoloty może kupię? Nie. No może jednak. Nie, rozbudujemy miasto. To będzie lepsze. Tylko jak to rozbudować? Jakoś w taki ładny, konkretny sposób. Może w taki? Tutaj ten. Całkiem sporo mi wyszło. Już 1600. A szczęście jedno. Dziwne to miasto. Wow, 2400 już mi wyszło. 4 buźki? Wow, 5 buzi, jak to miasto będzie często. Może tak postawimy? Beznadziejnie teraz wyszło.
Nie, wiem jak to mogę zrobić. A dobra, niech już tak zostanie. Byłoby wtedy 2700 w tym mieście. I 4 buźki prawdopodobnie by mi wtedy wyszło, albo 6. Jakoś tak, plus minus, co nie? No ale zawsze 5200, jeżeli będzie świętowało. To będzie dwa samoloty. Let's play świętuje, co oznacza wyższe dochody. Wyższe dochody, więcej wyższych dochodów. Świętujemy. Ojej, jakie to nudne. Nie wiem. Można by to jakoś przyspieszyć. Nie da rady. W sumie mógłbym wyciąć, jak dobijam te miasta. Ale dobra, niech już tak zostanie. Tutaj mnie znowu z wody atakuje. To zakupimy pojazd. Jeden powinien starczyć. Pierwszy zaatakowałem, więc tym bardziej powinno to starczyć. Mogłem wojska zakupić, zamiast zbawić się w budowanie. Nie ma więcej miejsc na wieżyczki. Dobra, to teraz armię będziemy inwestować, bo tu całkiem słabo nam to zostało. Coś słabo mi idzie. Mam mało tych samolotów. Muszę sobie zakupić paręnaście nowych. Aż dwa sobie kupię. Zawsze dwa do ataku. Moje samoloty są wolne, ale mają dobrego kopa. Naprawdę dobrego kopa. Kolejny budynek zniszczyłem. I kolejne dwa pojazdy. Trzy kolejne, tak? I lecimy. Atakujemy. Nie ma takiego bata. Będziemy podbijać, niszczyć, unicestwić. No, dokładnie, idziemy. Rachu, ciachu i postrachu będzie. Co prawda mi zostały 5 samolotów. Tak, dobrze mówię, tak, 5 samolotów, ale powinienem podbić w końcu to miasto. I polecimy statkiem zaatakować to miasto. Wąsacz świętuje, co oznacza wyższe dochody. Grabów świętuje, co oznacza wyższe dochody.
Zaatakuję kopalnię, która będzie mi dawała plus 100 sporylionów. Tak to się chyba tutaj nazywa, z tego co jeszcze pamiętam. Sporyliony. Tutaj miasto moje znowu jest atakowane. Co to jest za badziewie? Więcej samolotów. O, pięknie. Kolejne 5 nowych. Lecimy. Mam strasznie mało kasy. Może powinienem odczekać i znowu zainwestować? Nie, atakujemy od razu. Atakujemy. Tutaj podjedziemy troszeczkę. Z tej strony też zaatakujemy. I teraz już miasto jest nasze, tak. Nie chcemy oglądać filmików. Dobra, lecimy na kolejne miasto. Nie, no za mało pojazdów mam. Kupić trzeba. Może na chwilę poczekam. Nie, dobra, od razu zaatakuję. Nie, poczekam chwilę, jeszcze dokupię sobie trochę samolotów. No jak żebym mógł mieć całkiem sporą armię. Więcej kasy, więcej kasy. Inwestujemy więcej kasy. Jest więcej kasy. Nie inwestujemy w kasę. Inwestujemy w samoloty, których zresztą i tak mamy mało. Idziemy zaatakować łódkę naszych wrogów. Zakupimy znowu samolot. Dobra, idziemy. Nie będziemy się w ten sposób bawić. Jeszcze użyjemy bomby kasetowej. Mam całkiem spore te dochody, więc może wolno mi. Dobra. To już po tym mieście. Nasz lud, twój lud pochodzi od pozbawionych kończyn kosmicznych ślimaków. Do widzenia. Co by tu wybrać? Dobra, twój lud pochodzi od pozbawionych kosmicznych ślimaków kończyn. Nie ma tak własną rasę oczerniać. Jesteście jednymi braćmi i tak według siebie do siebie odnosicie, no nie wierzę. No i kolejne inwestycje. Pyk. Zakład pracy. Domek jednorodzinny.
W ten sposób. Tutaj zagramy w ten sposób. Kolejny zakład pracy. Kolejny domek. Jeszcze jeden. I szczęście teraz władujemy. Tak, tak. Po co mi aż 3200 za to miasto? O, i bardzo ładnie. W ten sposób będzie dobrze. Musiałem chwileczkę pomyśleć. Dobra, lecimy dalej. Moja armia jest rozgromiona na czynniki pierwsze. Inwestujemy w wieżyczki. Kasy mamy dużo, proszę, kolejny przychód. Za chwilę będzie kolejny i kolejny i kolejny. I okaże się, że będę miał 4,5 tysiąca, będę miał zaraz 6 tysięcy. Zaraz, nie aż takie zaraz, ale za chwilę, o, podbite miasto, nie chcemy oglądać filmików. Ostatnie miasto do przejścia do fazy kosmosu. Tutaj zakupimy dodatkowe działka. Zaznaczymy wszystko. I lecimy od razu na to miasto. To ja się będę bawił. Mamy 5000 golda. O, epicki stwór. Flighyty Antroped. Fajna, ciekawa nazwa. 12, 11, 6, 5. Dobra, dokupimy jeszcze więcej działek. Brak miejsc. Po co ja im będę niszczył tego stwora epickiego? No dobra. Niech już stracę. Cale was. Grobów świętuje, co oznacza wyższe dochody. No dobra, stwór epicki został zabity. To teraz podbijamy miasto. Taką armią nie za bardzo da radę podbić miasto. Aha. No dobra. Nie, chcę was jeszcze wykończyć. No dobra, niech wam będzie. Znajdźcie dobrą łaskę. F4. Nacisnę F4. To może Alt F4 nacisnę. Nie, no dobra, przechodzimy do fazy kosmosu. Tutaj nam wszystko pokazuje, co i jak, co zniszczyliśmy, co zabiliśmy. Całkiem ciekawie wygląda nasze drzewo genologiczne. Nie, nie genologiczne. Kurczę, to tak fajnie się nazywało i zapomniałem. Naprawdę zapomniałem. Jak to się nazywało?
Wiem, że to jest nasza historia. Podbój wojskowy, wojna zakończona, podbój wojskowy. Utracono miasto. Naprawdę, utraciłem miasto. Utracono miasto, podbój wojskowy, podbój wojskowy, podbój wojskowy, podbój wojskowy. Zabicie stwora epickiego. Jak to się nazywa? To tak fajnie się nazywało. Dobra, nie chcemy oglądać filmików. No dobrze. Dobra. Zaraz czas na stworzenie statku. To będzie ciekawe. To będzie interesujące. Jakby tu zbudować ten statek? Nie ma żadnego pomysłu. Damy to, to, to i to. Całkiem ciekawy kształt ma. Posklejane dziwne elementy. <laughs> No dobra, nie będę w to wnikał. Troszeczkę to podpięknujemy, bo całkiem nieźle to wyszło. Tylko no, o, damy tutaj kawałek kokpitu, nie to. O, to damy. To będzie lepsze. Stanowczo to będzie lepsze. Jakoś tak to wsadzimy. No, całkiem ładnie już widać, że ma oczy. To tu wsadzimy. Trochę wyciągniemy. Nie, to damy. To będzie stanowczo lepsze. O, coś w ten deseń. Tutaj spłaszczymy. Tutaj wyciągniemy tak bardziej do przodu. Wydłużymy troszkę, poszerzymy. No i dobra, jakieś skrzydełka jakieś ładne zrobimy. Może o tu, w tym miejscu. Rozciągnąć. O, to ma ładny, ciekawy kształt. W ten sposób. Nie, zostanie w ten sposób. Tak, niech będzie tak naturalnie. Troszeczkę przybliżymy. W ogóle to wygląda jak latająca łódka połączona z kółkiem i jakimiś różnymi dziwnymi częściami. Po prostu zrobiono bardzo dziwnie. Kurczę, dlaczego nie mogę zamontować tutaj tych silników? Może w ten sposób? Może bardziej tak? No kurczę, zamontuj się. Może te mnie będą słuchały. O, coś było? Nie. Tylko na tym można. Jej, no. Albo na siłę. Spróbujmy na siłę. O, tutaj można. Jak fajnie. O, ja, ha, ha, ha. Widzicie, wycwaniłem się. To teraz was obrócę o 360 w ten deseń. No beznadziejnie to jest przyczepione, no ale zawsze. Niech sobie będzie tak jak jest. Damy mu jakieś czułki, czy o, rakiety mu damy, wydłużymy, nie, zmniejszymy. Wyciągniemy w przód, w tył, nie, troszeczkę.
O. To wygląda... Nie, no, bez komentarza, ja to zostawię bez bliższego komentarza. Naprawdę. Ten statek zostanie nazwany Zajec i opis, posklejane różne elementy. Może losowo? Tak, nazwę to losowo połączone obiekty. No i mamy zajca połączony, losowo połączone obiekty. Pomalujemy go jakoś ładnie. O, może na ten kolorek. Nie, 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 stanowczo nie. Może ja ręcznie go pomaluję. Nie chce mi się ręcznie. Nie. Tutaj klik. Pomalujmy go może... O! Let's play? Ej, jakie dziwne kolory. Nie, dobra, tym bardziej nie. Może to coś? Całkiem interesujące kolorki. Nie, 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 nie. Zostaniemy przy takich kolorkach, jak pojazdy nasze były. Dobra. Niech zostanie tak, jak jest. Nie będziemy się dalej bawić, bo to nie ma sensu. Może później mu zmienimy kolory. Bóg galaktyczny. Rozwiń stwora od komórki do bywalca w przestworzach kosmicznych. Rozegrany jako wojownik. Jesteśmy wojowniczo nastawieni. I lecimy z tym, że powoli nam się kończy czas, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Zagrajmy w